Kto nie był, niech żałuje, ale nic straconego. To moja relacja z Autonostalgia 2025. Bardzo dużo wyjątkowych aut, pięknie wypolerowane lakiery, jest co oglądać, polecam taki skrót. Powiedzcie, czy rozpoznacie każdy z tych pojazdów. A na końcu bardzo fajna ciekawostka, o której powiedział mi mój syn Grzegorz. Nawet nie wiedziałem, że coś takiego istniało. Zachęcam do obejrzenia.
Nie, to jest ósemka.
Fordzik dopiero co. No Mercedesik piękny. MG. Jeszcze jak nie było ten, chińskie. <laughs>
Co? On ma takie fajne te, on ma fajnie.
Spoko, spoko. To jest niemiecka samobieżna mina Goliat z czasów II wojny światowej. No bardzo ciekawy eksponat.